Informator Audio Gminy Cieszanów, czerwiec 2023 roku. Krystian Naparty, zapraszam. 3 czerwca na terenie amfiteatru w Cieszanowie odbył się finał szóstego ogólnopolskiego konkursu poetyckiego Bezkresy, który zorganizowany został przez Stowarzyszenie Salon Literacki, Gminę Cieszanów oraz Miejską Bibliotekę Publiczną w Cieszanowie. Wydarzenie cieszyło się sporym zainteresowaniem. Na miejscu wręczono nagrody oraz wysłuchano interpretacji przygotowanych na tę okazję utworów literackich. Orkiestra Dęta z Cieszanowa oraz zespół śpiewaczy Niezapominajki wystąpili 4 czerwca w 10. koncercie piosenki partyzanckiej w Szałasie nad Tanwią. Muzycy orkiestry mieli okazję oprawić uroczystą polową mszę świętą, a zarówno zespół Niezapominajki, jak i orkiestra wykonali także koncert dla zgromadzonej publiczności. Partnerem wydarzenia była Gmina Cieszanów, a Centrum Kultury i Sportu w Cieszanowie zabezpieczało techniczną oprawę uroczystości. Od 5 do 9 czerwca na terenie CKiS w Cieszanowie odbywał się turniej FIFA 2023 dla dzieci i młodzieży z terenu gminy Cieszanów. Do udziału przystąpiło 10 uczestników, a rozgrywki były bardzo emocjonujące. Gratulujemy umiejętności wszystkim graczom. 7 czerwca w Centrum Edukacji Ekologicznej w Cieszanowie odbyła się akcja poboru krwi. Jak się okazało, była ona ogromnym sukcesem, bowiem udało się zebrać prawie 12 litrów krwi. Kolejna akcja zaplanowana jest na 9 dzień sierpnia. W Cieszanowie kolejny raz powstała cudowna produkcja filmowa. Tym razem o patronce Szkoły Podstawowej w Cieszanowie, Bronisławie Wysłouchowej z Szabatowskich, kurierki ZWZ, a następnie inspektorki pomocniczej Służby Kobiet. W imieniu twórców zapraszamy do zapoznania się z materiałem filmowym, który jest dostępny na kanale YouTube Miejskiej Biblioteki Publicznej w Cieszanowie. 13 czerwca na terenie zabytkowego spichlerza dworskiego w Nowym Siole odbyło się uroczyste podpisanie umowy pomiędzy gminą Cieszanów a Fundacją Most the Most. Przypomnijmy, że w ramach konkursu Nasz Zabytek gmina Cieszanów uzyskała dofinansowanie w wysokości 1 000 000 złotych, który to zostanie przeznaczony na remont zabytkowego spichlerza oraz nadanie mu nowych, społecznie użytecznych funkcji. To bez wątpienia ogromny sukces wszystkich osób działających przy projekcie. Należy zwrócić uwagę, że inicjatywą wykazali się mieszkańcy, którzy zgłosili nasz spichlerz w konkursie i później głosowali na niego. Będziemy informować Państwa o postępie prac. Przypominamy, że 1 lipca odbędzie się dziewiąta już odsłona biegu ulicznego Cieszanowska Dycha. Organizatorzy przygotowali dla uczestników wspaniałe nagrody i wiele atrakcji. Do organizacji przyłączyły się także prywatne przedsiębiorstwa, którym składamy serdeczne podziękowania za przekazanie nagród, m.in. na losowanie. 15 czerwca w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Cieszanowie odbyło się spotkanie autorskie z Wojciechem Chmielarzem, autorem wielu ciekawych pozycji książkowych. Frekwencja dopisała, a utalentowany pisarz opowiedział zebranym o swoich doświadczeniach.
18 czerwca na terenie amfiteatru w Cieszanowie odbyło się gminne święto rodziny połączone z Festiwalem Kolorów Holi. W niedzielny poranek na terenie Centrum Kultury i Sportu odbył się turniej szachowy dla dzieci i młodzieży, który zorganizowany został przez Zespół Szkolno-Przedszkolny z Cieszanowa, Uczniowski Klub Sportowy Puma z Cieszanowa oraz Centrum Kultury i Sportu z Cieszanowa. Impreza na terenie amfiteatru otworzyły występy artystyczne dzieci i młodzieży uczęszczających do szkół na terenie gminy Cieszanów. Był także występ rodziców dzieci z zespołu szkolno-przedszkolnego z Cieszanowa, który skradł serca publiki. Prawdziwym hitem okazały się wyrzuty kolorów holi czy dmuchane atrakcje. Wydarzenie przyciągnęło około 600 osób. Organizatorzy składają serdeczne podziękowania wszystkim, którzy zaangażowali się w przygotowanie imprezy. Na terenie gminy Cieszanów odbywają się badania w ramach programu Profilaktyka 40+. Dotychczasowo odbyły się one w Cieszanowie, Nowym Siole, Dachnowie i Starym Lublińcu. Przed nami jeszcze badania w Niemstowie i Chotylubiu. Udział w badaniach jest bezpłatny. 30 czerwca w Czytelni Miejskiej Biblioteki Publicznej w Cieszanowie odbędzie się promocja książki Powiat Lubaczowski na mapach i pocztówkach z udziałem współautora pana Sławomira Roga. Wydarzenie rozpocznie się o godzinie 18, a uczestnicy spotkania otrzymają bezpłatny egzemplarz publikacji. 7 lipca na terenie Domu Nestora w Cieszanowie, w dawnej synagodze, odbędzie się konferencja naukowa dotycząca 80. rocznicy zbrodni wołyńskiej. Organizatorami uroczystości są dyrektor Instytutu Pamięci Narodowej w Rzeszowie oraz burmistrz miasta i gminy Cieszanów. Zapraszamy wszystkich Państwa do wzięcia udziału w tym wydarzeniu. Program dostępny jest na stronie internetowej CKiS w Cieszanowie. Miejska Biblioteka Publiczna w Cieszanowie zakończyła realizację kolejnej odsłony projektu Przystań Świętego Mikołaja, który realizowany był we współpracy z Fundacją Świętego Mikołaja. Podczas projektu dzieci i młodzież z Polski i Ukrainy integrowały się ze sobą, zwiedzały ciekawe miejsca oraz uczyły się praktycznych rzeczy, m.in. programowania robotów. 2 lipca na terenie stadionu w Cieszanowie odbędą się gminne zawody sportowo-pożarnicze jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Cieszanów. Organizatorzy zapraszają wszystkich mieszkańców do kibicowania. Początek o godzinie 14. To już wszystko. Dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy na kolejne odsłony Informatora Audio Gminy Cieszanów.